O 7:03 rozlega się budzik. Tak jak wczoraj. I dzień wcześniej. I wcześniej też. Tomasz wstaje. Woda z czajnika wrze w tej samej sekundzie. Kot miauczy dokładnie o 7:06. W radiu grają tę samą piosenkę. Ptaki śpiewają tę samą melodię. To nie déjà vu, to nie sen, to dzień, który się nie kończy, a Tomasz zaczyna to zauważać. Próbuje wyjść. Wsiada do samochodu. Jedzie przed siebie, ale każda droga prowadzi z powrotem. Te same drzewa, ten sam billboard, ten sam głos w radiu. Dzień dobry, to wtorek, 17 marca. W końcu przestaje próbować. Siada, czeka, ale wtedy coś się zmienia. W oknie pojawia się napis. Jeden prosty komunikat. Instancja resetowana. Uruchamianie pętli. Tomasz nie żyje, a może nigdy nie istniał. Może to tylko cyfrowa kopia, zamknięta w kodzie, w nieskończonej pętli, uruchomione przez kogoś albo coś. Pętla trwa.